Przejdziemy teraz do zadania trzydziestego czwartego. Jest to zadanie ze stereometrii, zdecydowanie najtrudniejsze na tej maturze. Jest to zadanie za pięć punktów. Z tego, co słyszałem, wielu maturzystów nawet nie zabrało się za jego wykonanie, a myślę, że był to błąd, gdyż nie jest to zadanie wcale takie trudne, na jakie wygląda. Mamy bowiem ostrosłup prawidłowy czworokątny A B C D S, którego krawędź boczna ma długość sześć, tak jak na rysunku, oraz ściana boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem, którego tangens jest równy pierwiastek z siedmiu. Mamy obliczyć teraz objętość tego ostrosłupa. Co powinniśmy o tym wiedzieć? W ostrosłupie prawidłowym czworokątnym wiemy o nim tyle, że podstawą jest na pewno kwadrat. Wiemy także, że krawędź boczna ma długość sześć i że tangens kąta nachylenia ściany bocznej do podstawy jest równy pierwiastek z siedem. Narysujmy najpierw sobie wysokość opuszczoną z wierzchołka S. Będzie to wysokość całego ostrosłupa. Oraz poprowadźmy sobie odcinek do połowy krawędzi B C. To, co teraz zamierzam zrobić, jest zaznaczyć kąt alfa, kąt nachylenia podstawy do ściany bocznej i odwrotnie. Kąt alfa będzie w tym miejscu. Wysokość jest oczywiście pod kątem prostym do podstawy, jest to ostrosłup prawidłowy i mamy teraz trójkąt prostokątny. Przerysujmy go sobie z boku, z tej strony, z kątem prostym. Nie podpisujmy już wierzchołków i mamy tak, jest to wysokość jakieś h, jest to, oznaczmy sobie x i oznaczmy sobie y. Będzie to wysokość ściany bocznej, która jest trójkątem równoramiennym o krawędziach sześć, sześć i odcinek B C. Co jest ważne, żebyśmy zauważyli, x, który oznaczyłem tutaj, jest w tym miejscu i jest on równy połowie krawędzi podstawy. Tu jest x, tutaj także jest x, czyli z tego wynika, że krawędź podstawy, czyli krawędź tego kwadratu jest równa dwa x. To już jest ważne. I w tym miejscu co byśmy zrobili? <clears throat> W tym miejscu poszukalibyśmy następnego trójkąta, który można tutaj zobaczyć. Narysuję go innym kolorem, czerwonym. Będzie to trójkąt S do połowy krawędzi podstawy, do wierzchołka C i z powrotem do krawędzi S. Przerysujmy go z tej strony. Jest to trójkąt, C jest tutaj, S jest tutaj. Jest to trójkąt również prostokątny, jest to połowa ściany bocznej tego ostrosłupa. Jego krawędź dolna ma długość x, jego przeciwprostokątna ma długość sześć. Teraz co jest ważne? Tangens kąta nachylenia podstawy, czyli tangens kąta alfa, który mamy tutaj, jest równy pierwiastek z siedmiu. Czyli tak naprawdę h do x jest równe pierwiastek z siedmiu, bo tangens kąta alfa to jest h do x w tym przypadku. Jest to równy pierwiastek z siedmiu, więc możemy zapisać zamiast h siedem, y, pierwiastek z siedem x. I tak też zapiszemy pierwiastek z siedem x. Co w tym miejscu możemy zrobić? Możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa. I zastosujmy je w tym momencie dla pierwszego trójkąta, dla tego turkusowego. X kwadrat dodać pierwiastek z siedem x podniesionych do kwadratu jest równy siedem x kwadrat równa się y kwadrat. Wyliczmy to. osiem x kwadrat równa się y kwadrat. Jest to pierwsza zależność, której szukaliśmy. Jest ona bardzo ważna i zostawmy ją w tej postaci na tę chwilę. Przejdźmy teraz z powrotem do trójkąta złożonego z połowy ściany bocznej. Zastosujemy tutaj jeszcze raz twierdzenie Pitagorasa. I co możemy zauważyć? Mieliśmy tutaj y. Jak się uważnie przyjrzymy, y jest w tym miejscu i jest to równocześnie kolejna przyprostokątna czerwonego trójkąta. Y jest również w tym miejscu. I co możemy zrobić? Możemy znów zastosować twierdzenie Pitagorasa, tym razem dla tego drugiego trójkąta. I zastosujmy je. X kwadrat dodać y kwadrat, ale y kwadrat mamy już wyliczone, jest tutaj. I może podstawmy je od razu.
osiem x kwadrat równa się sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć. Zapiszmy od razu trzydzieści sześć. dziewięć x kwadrat równa się trzydzieści sześć. Po podzieleniu obustronnym przez dziewięć mamy x kwadrat równe cztery. Po spierwiastkowaniu, z założeniem oczywiście, że są to boki, jest to stereometria, czyli x będzie nam należało do liczb rzeczywistych dodatnich. Możemy spierwiastkować. Nie wiem, dlaczego tutaj napisałem dwójkę. X wynosi nam tylko i wyłącznie dwa. Odpowiedź minus dwa pomijamy, gdyż x należy do rzeczywistych dodatnich. Czyli wiemy teraz, że podstawa naszego ostrosłupa to jest kwadrat o boku dwa x, czyli boku cztery. cztery, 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 cztery. Jaki jest teraz wzór na objętość? V ostrosłupa równa się jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość ostrosłupa. <clears throat> V równa się jedna trzecia. Pole podstawy to inaczej cztery razy cztery, bo jest to kwadrat, razy szesnaście razy, nie mamy jeszcze wysokości ostrosłupa. Wracamy do turkusowego trójkąta. Wysokość ostrosłupa wynosi pierwiastek z siedem x. Jest to pierwiastek z siedem razy dwa, czyli dwa pierwiastki z siedmiu. Możemy zapisać dwa pierwiastki z siedmiu. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wyliczyć szesnaście razy dwa. Mamy w liczniku trzydzieści dwa pierwiastki z trzech. W mianowniku zostaje nam trzy i jest to odpowiedź do zadania. trzydzieści trzy jednostki sześcienne. Pamiętajmy o tym, żeby napisać jednostki sześcienne. Za takie rozwiązanie tego zadania powinniśmy otrzymać pełną pulę pięciu punktów.